Cristiano Ronaldo do Realu Madryt trafiał w dwa tysiące dziewiątym roku już w roli jednej z największych ówcześnie piłkarskich gwiazd na świecie. Portugalczyk do Madrytu przyszedł za rekordową wtedy kwotę dziewięćdziesięciu czterech milionów euro. Ostatni sezon w barwach Czerwonych Diabłów zakończył finałem Ligi Mistrzów i zwycięstwem w Premier League. Manchester United w tamtym czasie był niesamowitą maszyną, której nie sposób było zatrzymać. W przeciągu czterech lat trzy razy zagrali w finale Ligi Mistrzów. Drużyna Sir Alexa Fergusona była bardzo groźna i w tamtym momencie zdecydowanie byli jedni z lepszych w Europie. Jego pobyt na Wyspach na pewno można uznać za bardzo udany. To właśnie w Manchesterze Chris odebrał pierwszą złotą piłkę, poza tym trzy razy zdobył Mistrzostwo Anglii oraz po raz pierwszy podniósł trofeum Champions League. Wtedy jeszcze nikt nie był świadomy, że Ronaldo za kilka lat będzie nazwany mister Champions League. Cały piłkarski świat, również i Florentino Perez, zdawali sobie sprawę, że Ronaldo będzie przez najbliższe lata rozdawał karty w światowym futbolu. To była ogromna inwestycja, która, jak historia pokazała, bez dwóch zdań się zwróciła. Ronaldo w mgnieniu oka stał się potężnym trybikiem w drużynie Realu Madryt i zaczął się dość szybko Florentino Perezowi zwracać. Trzeba tu przypomnieć, że Real Madryt w momencie dołączania do klubu Portugalczyka to nie była taka drużyna jak obecnie, a transfer wcale nie był jakimś oczywistym ruchem, jak mogłoby się wydawać to teraz. Wczesny Manchester United a Real Madryt dzieliła pewna przepaść. Lata mijały, drużyna z Madrytu się rozwijała, ciągle rosnąc w siłę, a ostatnie lata to mocna dominacja królewskich patrząc na europejską arenę. Cristiano Ronaldo w barwach Realu czterokrotnie znalazł się w półfinale tych rozgrywek i również czterokrotnie podniósł to trofeum w górę. Zwracając uwagę na indywidualne osiągnięcia, cztery razy wygrywał złotą piłkę oraz stał się najskuteczniejszym piłkarzem Realu Madryt w historii królewskich. Taki piłkarz jak Ronaldo był idealnie mierzony na Real Madryt. C R siedem od zawsze dysponował potężną ambicją i głodem wygrywania. Chyba właśnie to najbardziej łączyło go z Realem Madryt. Skoro na te dwa organizmy działała taka symbioza, to tak właściwie dlaczego doszło do takiego rozłamu? Dlaczego Cristiano Ronaldo tak właściwie opuścił królewskich? Mało co wskazywało na to, że to wszystko może się opłacić, a mimo to Portugalczyk zdecydował się na tak dziwny ruch. Dzisiaj postaram się wam odpowiedzieć na to pytanie, ale zanim to, chciałbym opowiedzieć wam o partnerze tego odcinka, jakim jest S T S, czyli legalny polski bukmacher, który przygotował dla was coś specjalnego. W opisie znajdziecie link do oferty powitalnej, gdzie po rejestracji z mojego linku oraz z kodem Świat Futbolu możecie otrzymać bonus przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie aż do tysiąca pięciuset złotych. Dodatkowo na stronie możesz wykonać zadania, a za nie otrzymasz bonusowe sześćdziesiąt złotych. Pierwszy zakład jest bez ryzyka do stu złotych, jeśli dobrze wytypujesz, wygrywasz, jeśli nie, a kwota zakładu nie przekroczyła stu złotych, kasa wróci do ciebie. Wszystko daje tą łączną kwotę tysiąca sześciuset sześćdziesięciu złotych bonusu. Więcej informacji o promocji na stronie S T S kropka P L, link do rejestracji znajdziecie w opisie oraz w karcie w prawym górnym rogu. Pamiętajcie, że to wszystko dostępne z kodem Świat Futbolu oraz tylko dla osób pełnoletnich. Problemy na linii Real Madryt Cristiano Ronaldo rozpoczęły się już w dwa tysiące siedemnastym, kilkanaście miesięcy przed oficjalnym odejściem Ronaldo z Madrytu. Plotek w tym kontekście było bardzo sporo, ale jak to zawsze sprawiały wrażenie mało wiarygodnych i raczej należały do tych mocno abstrakcyjnych. Warto też zwrócić uwagę, że Ronaldo na pierwszy rzut oka raczej nie miał na co w Madrycie narzekać. Na pięć ostatnich lat w barwach Realu Ronaldo aż czterokrotnie podnosił trofeum Ligi Mistrzów. Myślę, że nikt o zdrowych zmysłach nie widział Cristiano poza Madrytem, a każda plotka wyglądała jak celowa zagrywka pod kontrakt, czego bardzo często dopuszczają się różni piłkarze by móc wynegocjować dla siebie jak najlepsze warunki umowy. Ronaldo w tamtym okresie był coraz bliżej do końca kontraktu, a jak po czasie się okazało, relacje Portugalczyka z Florentino Perezem zupełnie nie należały do najlepszych i sprawiały wrażenie mocno chłodnych. Ronaldo twierdził, że nie czuje się w Realu Madryt traktowany tak jak na jego zasługi. Cristiano twierdził, że na początku Perez traktował go zupełnie w inny sposób, z czasem, mimo że dokonania Portugalczyka rosły, relacje z Perezem coraz bardziej się pogarszały. Uważał również, że jego osiągnięcia znacząco przewyższały Alfredo Di Stefano, a w tym aspekcie był umniejszany. Jednak patrząc typowo w tabelki, ciężko nie stwierdzić rozsądnie, że Ronaldo jest największym piłkarzem w madryckim klubie. Ogromna ilość trofeów i rekordów, nie ma piłkarza, który mógłby się z nim mierzyć. Ronaldo to bardzo bolało i przez to ten czuł się bardzo niedoceniany. Cristiano zaczynał dopadać coraz większy brak motywacji, kolejne pobijane rekordy czy zdobywane trofea nie smakowały już tak jak na początku. Mimo wielkiej ambicji, Cristiano szukał ciągle to nowych rozwiązań, by wyjść ze swojej strefy komfortu. Po dziewięciu latach potrzebował tego jak nikt inny, szczególnie gość o takim charakterze i etyce pracy jak Cristiano. Po zwycięstwie w Lidze Mistrzów trzykrotnie z rzędu, ważnym dla niego było pokazanie, że nie tylko w ciepłym Realu Madryt będzie w stanie wykręcać takie liczby, a za wszelką cenę chciał udowodnić, że to właśnie on, a nie Messi jest najlepszym piłkarzem na świecie. Portugalczyk zaczął zwyczajnie szukać dla siebie nowych wyzwań, by swoją grę ciągle to wrzucać na kolejny, niewyobrażalny poziom, by być samoistnym królem. O Messi bardzo często mówiło się, że on jest wygodny i inna liga by go zweryfikowała. Cristiano nie chciał wpaść w tą samą pułapkę, chciał udowodnić swoją wyższość nad Argentyńczykiem. Do tego wszystkiego doszedł inny potężny problem, pozapiłkarski, który po czasie okazał się chyba największym zapalnikiem i powodem odejścia z Madrytu. Ronaldo, tak jak i przed laty Messi, posiadał ogromne kłopoty z hiszpańską skarbówką. Tak naprawdę chyba to najbardziej przyczyniło się do decyzji o opuszczenia Santiago Bernabeu przez Cristiano. C R siedem miał zostać oszukany przez sztab swoich ludzi, w wyniku czego na Ronaldo spadła ogromna kara blisko dwudziestu milionów euro. Z tego też tytułu Ronaldo oczekiwał od Realu Madryt sporej podwyżki, na którą w żadnym wypadku nie chciał przystać Perez. Real Madryt właśnie za jego rządów stał się dobrym wzorem do naśladowania, zadłużenie klubu jest praktycznie znikome, a Perez robi niewyobrażalną robotę finansową. Nie ma piłkarza ponad klub i żaden piłkarz nie jest warty tyle, by cała firma miała później przez niego cierpieć. Ronaldo z każdym rokiem stawał się coraz starszy, to było pewne, że jego forma niedługo zacznie spadać w dół. To też był ostatni moment dla Realu, w którym mogli coś z niego faktycznie zarobić. O Perezie można mówić sporo, ale na pewno trzeba mu oddać, że ma żyłkę do interesu. sto milionów euro za trzydziestotrzylatka to pewnie jeden z tych biznesów życia, szczególnie że Portugalczyk po transferze wolno bo wolno, ale zaczął już regresować. Z Juventusu do Manchesteru United kilka lat później przechodził już za zaledwie nieco ponad połowę tej kwoty. Ronaldo, mimo tego, że był uważany za najlepszego piłkarza w historii Realu, według prezesa nie był wart tylu pieniędzy, ilu oczekiwał. Cristiano liczył, że dzięki nowemu atrakcyjnemu kontraktu będzie w stanie swobodnie pokryć koszty kary, mocno tego nie odczuwając. Gdy Messi był w podobnej sytuacji, Barcelona postanowiła jego karę opłacić sama, stąd też takie były oczekiwania Ronaldo. Perez jednak z taką propozycją do Portugalczyka nigdy się nie wstawił. Ronaldo w tamtym okresie był świeżym zdobywcą złotej piłki, a właśnie wtedy Neymar czy Messi posiadali znacznie lepsze kontrakty. C R siedem nie potrafił tego zrozumieć, skoro jest najlepszy, oczekiwał również i najlepszej pensji. Perez jak to Perez był do końca nieugięty. Prezes zawsze pokazywał, że nie ma piłkarza nad klubem i notorycznie o tym tylko przypomina. Wystarczy spojrzeć tylko na sytuację Sergio Ramosa z nie tak dawna. Ronaldo o swoim odejściu poinformował kibiców po finale Ligi Mistrzów w dwa tysiące osiemnastym roku, kiedy to puchar w rękach Realu Madryt znalazł się już po raz trzeci raz z rzędu. Po zachowaniu Ronaldo widać było, że coś jest nie tak. Zachowywał się mocno, nie w jego stylu, trzymał się z dala od całej drużyny. Kilka minut później powiedział do dziennikarza, że w Realu było mu cudownie i na tym zakończył. W związku z tym wybuchł wielki szał w całym piłkarskim świecie, ale i tak nijak miało się to do tego, co stało się kilka godzin później, kiedy to Ronaldo oficjalnie potwierdził swoją decyzję słowami: Sam nie wiem, czy był to odpowiedni moment na taką deklarację. Zostawmy to. Pozwólmy się wszystkim cieszyć z naszego sukcesu. Decyzja ta rozpoczęła lawinę, za którą między innymi poszło odejście Zidana. Francuz swoją decyzję tłumaczył tym, że nie jest pewien, czy dalej będzie w stanie z Realem wygrywać, a od samej drużyny czuł mocne wypalenie. Trudno się dziwić, piłkarze tyle będąc na szczycie mogli faktycznie stracić motywację, by wciąż udowadniać, że są najlepsi. Nigdy z ust Zidana nie padła oficjalna deklaracja, że jego odejście było spowodowane odejściem Ronaldo z Santiago Bernabeu. Jednak warto mieć to na uwadze, szczególnie że dwójka tych panów była ze sobą w bardzo dobrych relacjach, byli bardzo ze sobą zżyci i nie trzeba tu chyba tego przypominać, jak ważnym trybikiem w maszynie Zidana był Ronaldo. Plotki wokół Ronaldo narastały. Poza naturalnym, egzotycznym kierunkiem, który zawsze pojawia się w takich chwilach jak Chiny czy Stany Zjednoczone, mówiło się dużo o innych, wciąż liczących się w Europie klubach. Usługami Portugalczyka miały być zainteresowane Manchester United, Paris Saint-Germain czy ostatecznie klub, który został wybrany przez Portugalczyka, Juventus. Dołączenie Ronaldo do klubu z Turynu zdawało się być przemyślanym i sensownym ruchem. Juventusowi bardzo zależało na sprowadzeniu do siebie Cristiano. Od lat brakowało im tej kropki na D i choć mocno liczyli się w Lidze Mistrzów, nie potrafili końcowo dowieść tego triumfu. Tym miał pomóc Ronaldo, bo kto jak nie Portugalczyk znał się tak dobrze na wygrywanie właśnie tego pucharu. Ogromną część wynagrodzenia Portugalczyka dźwigała firma Fiat. Turyn był bardzo zdeterminowany na punkcie jego pozyskania, na niczym im tak mocno nie zależało. W transferze sporo pomogli sami kibice starej damy. Ronaldo bardzo mocno przekonała sytuacja, która miała miejsce w Lidze Mistrzów. Portugalczyk po strzeleniu bramki z przewrotki na stadionie Juve dostał owację na stojąco. Chwila ta zapisała się na zawsze w historii piłki nożnej przez swoją niecodzienność. Kibice Juve pokazali ogromny szacunek do jego osoby, a jak widać Ronaldo zostało to w pamięci i miało to pewien wpływ na wybór klubu. Tak też faktycznie się stało. Medialne doniesienia się potwierdziły i dziesiątego lipca dwa tysiące osiemnastego roku Cristiano Ronaldo sensacyjnie opuścił Santiago Bernabeu i podpisał nowy kontrakt ze starą damą. Juventus zapłacił Realowi sto milionów euro za transfer. Portugalczyk w nowym klubie zarabiał tyle samo co w Realu Madryt. Reszta to tylko historia. Wielokrotnie mówiło się o tym, że Ronaldo w późniejszym czasie żałował tego transferu i mocno tęsknił za Realem Madryt. Również mocno swoje odejście odczuł marketingowo. Zobaczył, że w Juventusie musiałby zrobić naprawdę dużo, by zyskać złotą piłkę. Żaden klub w lidze włoskiej nie może równać się z Realem Madryt czy Barceloną. Choć Ronaldo sam w sobie jest ogromną marką, to nie zawsze to wystarcza. Odejście z Madrytu rozpoczęło zjazd Portugalczyka. Początkowo wyglądał on bardzo niewinnie, ale końcowo doprowadził go do Arabii Saudyjskiej i kto wie, być może gdyby nie ten transfer do Juve, ten byłby dalej na topie. Dziękuję za oglądanie tego filmu do końca, dajcie znać, co myślicie o tym transferze i czy wchodząc w buty Cristiano Ronaldo zrobilibyście to samo. A ja jeszcze na sam koniec chciałbym wam przypomnieć o ofercie od S T S i o tym, że z kodem Świat Futbolu otrzymujecie gwarantowane bonusy. Sprawdźcie koniecznie linki w opisie i przypiętym komentarzu, oferta skierowana tylko dla osób pełnoletnich.